Witamy w kolejnym odcinku niezależnego programu informacyjnego rybnik kropka com kropka p l. Tym razem z naszą kamerą odwiedziliśmy rybnickich filmowców, którzy kończą swoje najnowsze dzieło pod tytułem Kantpol. To już trzeci film, w którym Klub Filmu Niezależnego razem z reżyserem i scenarzystą Eugeniuszem Kluczniokiem porusza trudną sytuację życia na Śląsku. Dlaczego akurat ta tematyka?
Jakby mi kazali robić o stoczni, to nie dam rady, bo się na tym nie znam. A tutaj po prostu jest Śląsk, nie? I w temacie się siedzi.
Jedne z ostatnich scen Kantpolu kręcono na rybnickim rynku. Duże zamieszania wśród przechodniów spowodowały trzy samochodowe stłuczki. To filmowa młoda para miała problemy z dotarciem na miejsce swojej życiowej uroczystości. Wszystko jednak było pod kontrolą.
Nie miało prawa się nic stać. I się nie stało, prawda?
Ze strachem w oczach filmowe stłuczki wspomina kierowca tira Jarek Nietrzpiel.
Bałem się bardzo. Po nocach to strasznie przeżywałem. Kompleks mam po prostu jakiś taki. Ale ja sobie go po prostu wytnę.
A jak młoda para traktuje przygodę z filmem?
No ja jestem podekscytowana, w ogóle to jest dla mnie mój pierwszy raz, dlatego jestem pełna emocji i w ogóle fajnie było, super się bawiłam.
A nie jest ci za ciepło w tym stroju?
Jest mi gorąco, strasznie już ze mnie tak cieknie, że tylko myślę o tym, żeby się przebrać już.
<laughs> Jestem pod wrażeniem całej tej zamieszania.
A co było takie najbardziej niebezpieczne według ciebie?
To trzeba, <laughs> ta stłuczka.
Po raz kolejny w filmie Klucznioka zagra Grzegorz Stasiak.
Scenariusz mi się spodobał i wszedłem w to. Lubię, lubię to, nie? Lubię aktorstwo, lubię estrada.
Popularny śląski aktor wykazał się również znajomością samochodów.
No niech pan spojrzy, najstarsze auto, najsilniejsze. Mało wiele uszkodzone. No te auto jest średnio zaangażowane wiekowo, już jest bardziej uszkodzone, no a najmłodsze auto proszę. No. Czyli stare auta to jednak było to.
Nie lada gratką dla kinomanów jest udział w filmie Jerzego Cnoty. Z popularnym zbójnikiem Gąsiorem z Janosika porozmawialiśmy o współpracy z rybnickimi filmowcami.
Przystąpiłem do, do, do tej realizacji z pełną świadomością i odpowiedzialnością. Uważam, że jest to coś wspaniałego dla Śląska i w ogóle dla, dla filmu jako takiego, który zresztą o Śląsku się już tak mało mówi i tak mało robi rzeczy, które są godne pokazania.
W filmie zobaczymy również Piotra Mitkę, który współpracuje z Rybnickim Klubem Filmu Niezależnego od dwa tysiące drugiego roku. Zadebiutował rolą ojca w Czerwonym Autobusie.
Widziałeś w tej kurtce także, że naprawdę dzisiaj katorga.
Ciężko było, tak?
No w tej kurtce zimowej, także temperatura trzydzieści stopni. No dosyć ciężko, ciężko.
Ale czego się nie robi dla kina niezależnego?
Oczywiście.
Poprzednie dwa filmy o Śląsku, czyli Jak przed wojną i Msza, zgromadziły sporą publiczność. Czy tak samo będzie z Kantpolem? Przekonamy się już w październiku podczas piątych rybnickich prezentacji filmu niezależnego, które tradycyjnie odbędą się w Domu Kultury w Chwałowicach.
Ty tu czego? Czego?